Żyję. Nie było mnie dwa lata, ale żyję. W M S P jeden już nie gram, ale e, rzuciłem się ostatnio jak Reksio na szynkę na M S P dwa i zabrano mi V I P a. Czuję się z tego powodu poszkodowany, dlatego wpadłem na genialny pomysł, a mianowicie e, kupiłem sobie V I P a na rok. Bo czemu by nie? E, ale ja to zrobię poza nagraniem. Wow, mam V I P a. Czemu on jest niebieski? Well, odbierać tego nie będę. Super, fenomenalnie, jestem bogaty. Może sobie peta odbiorę. Gdzie jest ten sierściuch tutaj? Dawać mi go. Czemu on jest niebieski? Śliczny, biorę. Nie pozostaje nic jak postawić tego ciecia małego tutaj. Jak ja mam go stąd wyjąć? Halo, zepsuło mi się. O, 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 mam. Super, będzie tutaj stał. Śliczny. Aż tego na profilu może dam. Genialny. Smakuje mi dobrze. Wiem, co jeszcze sobie odbiorę. Jasny gwint. Oczy. Daj to pan. Jeszcze brewki, ale brewki to ja sobie zrobię później, bo ja chcę w unikatowym kolorze. Pokaż to. Łomatuchno. W tej grze nie ma nic do roboty. Jestem zdania, że ten odcinek mógłby już dobiec końca. Ja to sobie chyba szczelę jeszcze po prostu cały pakiet w moich kolorach. I zobaczymy, jak on będzie wyglądał na mnie. To jest jedyna poprawna opcja tych butów. Mm. Włosy, włosy, włosy. Dobra, zrobiłem sobie cały pakiet w moich kolorach.
Boże, jestem prześliczna.
Ej, ładne nawet te włosy, Matko Święta. Ale super. Cute. Nie wiem, w tej grze już się nie da nic zrobić, także to by było na tyle. Kupcie ode mnie. No, pa.
Pa, kochani, kocham was.